Cześć, siemanko, z tej strony Wojtek, a w dzisiejszym materiale zrecenzuję dla Was zestaw z LEGO City Zamiatarka. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Mam tutaj logo LEGO, logo City od pięciu plus, numer katalogowy to sześć zero dwa cztery dziewięć. Tak się pudełeczko prezentuje z przodu, tak po bokach, a tak z tyłu. Z tyłu mamy oczywiście naszą zamiatarkę i różne funkcje bawialne tego zestawu. Dobrze, a więc nasze omawianie zaczniemy od minifigurki, jaką jest y, ten operator tej zamiatarki. Tak się on prezentuje z przodu. Ma naprawdę bardzo ładny y, torsik, tak się prezentuje z tyłu. Z tyłu ma oczywiście megafon i kaptur. Ma tylko jedną twarzyczkę, ma naprawdę bardzo ładną czapkę i szkoda, że nie ma nadruku na nóżkach. Teraz przedstawię Wam kosz, który tak się prezentuje. Nic specjalnego, zwykły kosz, taki jak w Lego i jeszcze dodatkowo e, taki banan, który ma chyba imi-, który ma chyba imitować skórkę od banana. Dobrze, a więc teraz wam pora Wam pokazać tą zamiatarkę, która tak się prezentuje. Mm, tak się prezentuje z przodu, tak z tyłu, tak z jednego boku, a tak z drugiego. Tak się jeszcze prezentuje z góry. Naprawdę bardzo fajny pojazd. Ma oczywiście z tyłu łopatę i szczotki. Tutaj ma taki, można tak to nazwać, bagażnik, któremu, do którego dajemy różno, różne śmieci. Ma oczywiście szczotkę z przodu i z boku. No i to jest naprawdę bardzo ładny pojazd. Teraz Wam jeszcze pokażę, jak ta zamiatareczka prezentuje się z minifigurką. A więc widzimy się za chwilę. Tak się prezentuje ta zamiatarka z minifigurką. No i to już chyba koniec tego odcinka, bo już w sumie nie ma za bardzo co omawiać. Jeszcze mogę Wam tylko po- pokazać tutaj ten element, który jest nadrukowany, więc naprawdę bardzo fajnie. Ogólnie w tym zestawie w ogóle nie ma naklejek, więc to jest naprawdę superanckie. No i chyba tyle. Dobrze, a więc to już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, no to oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. No i co? No i łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się na razie, do następnych filmów. No i pa!